Państwa, chyba się już domyślacie, co się wydarzyło wczoraj. Wczoraj akurat nie mogłem yy, wielu przy tym zrobić audycji, dzisiaj zrobię. Akurat to będzie jedna z najdłuższych audycji związanych z Markiem Podleckim, który czternastego marca o godzinie jedenastej zmarł z powodów bólu brzucha prawdopodobnie. Nie wiem, co sekcja zwłok wykaże. To trochę smutne, bo to jest jedna z osób, która mi życzyła na moje urodziny. No nie wiedziałem, że do takiej tragedii dojdzie. Kiedy ten... dowiedziałem się rano, że Marek nie żyje. No, niestety. No niestety, no. Według mnie zmarł albo został zamordowany przez służbę. Wszystko nie da się tak łatwo wyjaśnić o jednym pstryknięciem palca. Bo przecież my znamy jego perypetie, że chcieli go wsadzić do wariatkowa. Parę razy mu się nie udało, to prawdopodobnie albo został zamordowany, albo zmarł z bólu z powodu prześladowań. No, ja mówię, ja, ja kiedyś mówiłem Markowi, że lepiej robić wszystko razem, żeby też się nie dać paranoi, no, ja nie przeklinałem, no, ja bardziej łączyłem i będę łączyć ludzi. Marek niestety nie miał takiego szczęścia, no, paru przy nim zostało osób. No, został parę razy zawieszony przeze mnie, dlatego że były wulgaryzmy, przeklinania. No, że tak, że tak się wydarzyło, a nie inaczej, no, przykro mi bardzo z tego powodu, że jednak zmarł w tym podczas mojego przyjęcia. Ale ja się z drugiej strony nie dziwię. No, ja się w ogóle pytam, tak, kiedy będą zlikwidowane te psychiatryki? Kiedy nie będzie tych oddziałów psychiatrycznych i tak dalej? No wiele osób, które umierały. No właśnie, jest kry tutaj. Jest, jest, właśnie, jest kryzys. Jest, kry, jest kryzys psychiatryczny. Jak leczyć? Jak w ogóle ten, jak w ogóle doprowadzić do tego, żeby właśnie takie osoby jak Marek Podlecki nie, nie umierały i tak dalej. No, no mówiłem, żebyśmy grupowo działa, działali. No, czy leczenie jest ważne? To jest jak z rakiem. Jeżeli ktoś chce się leczyć, to nie można go przymusić do leczenia.
Po prostu. Jeżeli popełnił przestępstwo, musi iść do więzienia. Po prostu. Znaczy, ja nie jestem za, ja nie jestem za tym, żeby, żeby zostały te psychiatryki. Ja jestem za tym, żeby je zlikwidować. Bo możesz wmówić osobę tej pewne rzeczy i ona, i ona zmieni zdanie, ale już nie wyjdzie tak łatwo. Tak samo i psychotropy, no, ktoś tam się naćpa i tak dalej i może szaleć. Przecież my znamy różne przypadki, po psychotropach zabił swoje dziecko i tak dalej. No tylko ja mam jedno takie malutkie pytanie. Co, co, co będzie w tej sprawie Marka? No Marek to był pierwszy w ogóle youtuberem, który zajmował, raczej był pierwszym youtuberem ee, narodowym. Miał monitor chyba do dwa tysiące szesnastego czy dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy jemu nie skasowali. No, parę razy został zawieszony przeze mnie, bo on po prostu też wierzył w swoje wyznania i tak dalej. No, na szczęście coś pozostanie po Marku. Piękne wspomnienia, które jednak mm, nikt, nikt cię nie zapomni. Będziesz, będziesz żył tutaj w niebie, jak i na ziemi. No ale miejmy nadzieję, że bez paranoi, no. No, rozumiem Mark, ja rozumiem Marka, jego wściekłość i tak dalej. Ale to nie można tak, że on będzie wyzywał osoby i tak dalej. I to ten parę razy został zawieszony przez nas. No. Mógł, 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 mógł inną rzecz zrobić. Mógł po prostu ten, tak jak na woli, zrobić jakiś strajk antypsychiatryczny. Mógł wiele rzeczy robić. No niestety większość ludzi tego nie chce wziąć pod uwagę, że tacy ludzie są w stresie i tak dalej i też umierają. Znaczy, ja bym trochę się przyjrzał, czy faktycznie, czy, czy Marek naprawdę nie został zamordowany w tym czasie. No, wspominam jego dobrze, no. Pierwsze lata współpracy, pierwsze pytanie, pierwsze, pierwsze zadawanie pytań i tak dalej. To przecież pierwsze jego filmy, tak naprawdę większość, większość tych, którzy w moim jeszcze młodszych e, dekadzie to To właśnie Marek był taką ostoją ten YouTube'a. To przecież pierwsze. Przecież to pierwsze to co było na chomiku i dawał, a potem na YouTubie. Wtedy słynna, słynna relacja z kontrmanifestacji w dwa tysiące czwartym roku. Kontrmanifestacji przeciwko Paradzie Równości oczywiście, w którym Marek porównywał. Mam taką nadzieję, że, że nadal miał te poglądy, że porównywał homoseksualizm do pedofilii i tak dalej. No jedyne to może, no jak wiele Polaków w tym czasie nabrali się na L P R. No, ale na szczęście szybko się odsunął od L P R-u. No przecież my to, przecież my to znamy jego. No niestety też, też się tak naprawdę poddał temu <clears throat> trochę w magii, po prostu zaszedł za bardzo i ten, co ja mogę powiedzieć, no te parchatony i tak dalej. Próbował, nie wiem czy to po prostu oni sami tworzyli tych chorych psychicznie o, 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 osoby. Po prostu Marek Marek się poddał temu po prostu i ten, i zwariował, wierzył w jakieś tam voodoo, szamany, którzy, że w ezoteryzm. Ale miał też, mieliśmy też razem parę wywiadów. To dzięki Markowi w sumie. To był jeden, to był, to był pierwszy z youtuberów, który po prostu, znaczy to była pierwsza, e, monitor polski to był pierwszy w ogóle, e, który na YouTubie ten, nikt, nikt, nikt nie, nikt o tym nie zaprzecza. No. Wcześniej była, znaczy potem była Telewizja Narodowa, która jednak e, przejrzałem na oczy w dwa tysiące dziewiątym roku, że to są jacyś tam dziwni ludzie. O, Marek się, Marek, Marek przed tym, jak ten, jak, jak ten, Marek się nie zmienił. Może po tym jak skasował, jak już po tam trzech latach już nie ma, czy czterech latach już monitoru. Po prostu. No tak wyszło. Zmarł. Może nie w krwi. No, Marka Podleckiego oskarżali o T W, ale ja nie wiem, czy... No mówili, że był, że był podwójnym agentem i tak naprawdę to dzięki niemu komuna upadła. No wszystko trzeba zawdzięczyć Markowi tak naprawdę. No trochę też zbyt poszedł w ezoteryzm tych różnych e, Tarasiuków i tak dalej. No, też zaczął przeklinać na osoby, zaczął ten wyzywać i tak dalej. To mi się w ogóle nie podobało w tym czasie. No niestety, no bo czy mamy dobre wspomnienia, był uśmiechnięty, wywiady były. Miałem nawet parę. Wtedy jak... Zobaczymy, jak Stop Z na to zareaguje, na śmierć jego. Miejmy nadzieję, że przyjdą na jego pogrzeb. Chociaż to był wtedy. Wtedy Marek przyszedł. No, wtedy to były inne czasy. No też się często denerwował. Też mówił, dlaczego go ludzie nie rozumieją. A ja mówię, Marek, jest moja inicjatywa, jest to wszystko. No, jest, jest, możemy wiele osiągnąć. No, ja nie słuchał, jak wielu osób. No właśnie, Paweł, tutaj tak do Bednarza. Mam jedno pytanie, czy chcesz tak samo skończyć jak Marek? Zaraz powiedzą, że, że to jest nie fair. Raczej ja go, ja go znam z dobrej strony. O złych, znaczy, wiecie. Proszę Państwa, no trzeba mówić prawdę zawsze o zmarłym. Nie mo- jedynie co uważam, no ale nie taką wręcz przeklinać i tak dalej, więc jeżeli ktoś będzie oburzony, to może zawsze tak. Ja uważam po prostu inne działania. Przez ten system właśnie, dlatego, dlaczego ja chcę te namioty? No bo ten system go tak naprawdę go zabił. Nie zabiły go jakieś tam, nie wiem. Um, <coughs> inaczej zabił. No bo też nerwy, jeżeli na przykład ktoś się denerwuje, ktoś naprawdę jest prześladowany i tak dalej, to myślicie sobie, proszę Państwa, że on będzie na spokojnie? Nie. On będzie wariował po jakimś tam czasie. System go zniszczył. PiS i Platforma. Jeszcze czasy S L D, to jeszcze pamiętamy. No. Ja też. A dlatego chcę namioty, bo żeby wreszcie przestali nas prześladować.
Chce właśnie ten strajk, bo on się ciągle bał. On czegoś też nie rozumiał. Nie potrafił tego zrozumieć. Naprawdę, on się, on czasami ten, on się, on faktycznie, on faktycznie poddał się trochę nerwom. Nie powinien tak przeklinać, wyklinać i tak dalej. No może ten, może, może też zbyt ostre ten niezrozumienie, za dużo przeklinań, groźb, może zabija parchów czy coś takiego. No. Tak powiedział. Po prostu. Tak nie można tak mówić. Nie można ten, nie można doprowadzić do tego, co było, czyli do strachu. To wiadomo, tylko że też trzeba uważać na słowa, też trzeba wiele rzeczy przemyśleć. Nie można tak, że, że ten, że, że samoistnie, żeby być takim, nie wiem, nocnym, znaczy ten samotnym wilkiem. No czasami też go nie rozumiałem. Może chciał lepiej, nie wiem, może, my, może wiedział to, co my nie wiemy. Nie wiem, po prostu nie wiem. Ja czasami myślę, że ja nie wiem dużo. Że on no, też mógł zostać zamordowany, no. Często mówił, że jego rodzina chce go zabić. No nie wiem, po prostu nie wiem. Że twierdził, że ten, że parchy mu przemieniły mamy, czy coś takiego. No można, no można, no można zawsze z nim się było nie zgodzić, ten, ten, ale, ale nie wiemy, czy on naprawdę nie został zamordowany, czy my nie będziemy mieli, czy to przez nerwy, czy to ten. Ja, znaczy ja nie chcę, żeby też, wiecie, Narodowa Antypsychiatria i też nie chcę, żeby ciągle mówić o tym, że e, że ten, że system, e, znaczy ja nie chcę mówić jakichś rzeczy, których nie, nie są potwierdzone. I tak już kanał się nazywa Narodowa Antypsychiatria i często ludzie narzekają, że tak, a nie inaczej. No tak bywa po prostu. To jest moja nazwa i mam do tego pełną prawo coś nazwać lub nie. Po prostu. Trochę wspominam Marka bardzo. To był, to dzięki niemu tak naprawdę zostałem narodowcem.
Dzięki niemu wszystko, wszyscy myśmy przejrzeli na oczy. Tak naprawdę, gdyby, gdyby on tego nie rozpoczął YouTube'a, to nie wiadomo, może by nie było emisji T V, Mediów Narodowych, Realu dwadzieścia cztery, Studia Polaków, Radosława Patlewicza, który e, też, też oni się nie darzyli sympatią, ale, ale tak naprawdę Markowi możemy zawdzięczyć bardzo dużo rzeczy, że mimo że według mnie to było trochę za dużo tych słów, które nie powinny być powiedziane przez Marka, który może jakby się tak nie... bo on był dobrym człowiekiem, on też często narzekał, że go nazywają go z S B-ków, to jest nieprawda. Że on prosił o pomoc i tak dalej. Mówiłem mu, że może, że tak jak wszyscy mówią, no demonstracje nic nie dają. Faktycznie nie można by tak powiedzieć, ale namioty, strajki by coś nam dały. Naprawdę. To nie można tak patrzeć, że no, to jest, to jest po prostu on, może teraz każdy powiedzieć, że skończył jak Andrzej Lepper, jak inni. Znaczy, komuna nadal istnieje, komuna nadal chce, nie wiem, coś udowodnić, coś jest, czegoś nie ma i tak dalej. Tylko ja się zapytam tak szczerze tych wszystkich różnych osobiwo-, oso-, osoby, osobliwości, szczególnie em, tego, szczególnie Mariusza Pamiętnika, czy naprawdę widzisz swoją już ofiarę? Mam, czy Julia widzi swoją ofiarę, czy Anna, czy Rowicki widzicie swoją ofiarę? Mam nadzieję, że będzie wam się śniła codziennie, że psychiatrom też się będzie śniła ta ofiara codziennie i będą żałować tego raczej, jak to się mówi. Miejmy nadzieję, że ich człowieczeństwo jest. Że będą codziennie śnić i, ciąg-, i ciągle żałować tego, co, że to jednak to jest ich wina. No może, no nie mówmy, że tak, że tak bezpośrednio, że może mogli to być, mogło to być, mogło tego nie być, że bezpośrednio ten, że bezpośrednio może tego nie zrobili, może, bo nie wiemy tego, ale jednak Marek, jednak czy większa, czy mniejsza, są, są, są współwinni temu jego śmierci mimo wszystko. Nie, on ostatni raz, kiedy z nim rozmawiam, on, on, on uciekał, on uciekał przed tymi różnymi wary, em, szpitalami psychiatrycznymi i tak dalej. No.
No i teraz mam pytanie, czy, czy naprawdę, panie Balicki, czy pan na pewno chce, żeby, żeby, żeby to zlikwidować, bo na pewno by się przydało nam. No nie może być tak, że łóżka, personel jest marnowany, że to oddziały psychiatryczne są, że trzeba też zrozumieć, że ci ludzie też chcieli żyć. No, ciągle mówił, że go especy, par-, parchy, Żydzi i psychiatryki go prześladują, że on uciekał i tak ten, no, zaraz powiedzą, że tak wyszło, bo tak wyszło niestety. Tylko, tylko czy z nami tak nie będzie? No, jedna, jedna już ofiara jest. No, miejmy nadzieję, że już ten, że chociaż, że chociaż, że chociaż coś, że coś się zmieni. Bo już widzimy właśnie ofiary. Tylko, tylko to czasami bulwersuje i to boli, że, że jeżeli chodzi o szpitale psychiatryczne, to tylko, nie wiem, to tylko Wola strajkowała i demo, raczej strajkowała, bo demonstrować nie mogła, no chyba, że ten parę minut już zostali wszyscy wypuszczeni. I tak było po prostu, że, że jest jakaś moc, może nie jest, może nie, może nie wiedzą wiele rzeczy, ale myślę, że się dowiedzą. Że tak, że już dając list, w którym samo Ministerstwo Zdrowia chciało pierwszym razem, to teraz mieli drugim razem, że ten, no, no ja mówię, ja lewakom nie ufam po prostu. Nie ufam po prostu tym, ale może coś się zmieni. Może nie będziemy po prostu marnować pieniędzy i ścigać osoby, a potem umrą i tak dalej. Trochę to jest takie smutne, co nie? Możemy, znaczy, mogę na pewno powiedzieć, że mi jest szkoda, mi jest szkoda to, że się tak naprawdę męczył z tym wszystkim, że że my znamy, że my jego poznaliśmy jako tego uśmiechniętego człowieka. Ten, no, sprawa Kankusia nadal nie jest wyjaśniona i mam, miejmy nadzieję, że on nie zostanie zamknięty. No, Marek już trochę za to wszystko zapłacił życiem. Marek, na razie jest jedna ofiara. Zobaczymy, ile jeszcze tych ofiar przyjdzie tak naprawdę. No, to, no wiecie, no, poznałem go w dwa tysiące szesnastym rokiem, tak na żywo, ale już w dwa tysiące dziewiątym, dwa tysiące ósmym, dwa tysiące siódmym roku już tam już jego filmy były tak znane i tak lubiane. No, no tak jak mówię, no jest jakieś to dziedzictwo, bo mamy, mamy różnych youtuberów, yy, mamy różne stacje youtubowskie, takie jak w Realu dwadzieścia cztery, Studio Polaków, Sprawy Polskie, Media Narodowe. Gdyby nie dziedzictwo Marka, no to byśmy nadal może, może to lewactwo by przyjęło. A teraz już zobaczcie. YouTube. Na YouTubie są głównie narodowcy. I dzięki temu naprawdę mam nadzieję, kiedy widział ten, kiedy widział Marsz Niepodległości, to, to on, to on w sercu tak mówił sobie, to jest jednak to moje dziedzictwo. Że to, że to ja tak naprawdę zrobiłem. To była pierwsza osoba, potem Telewizja Narodowa, którą na, no, żałuję, że współpracowałem ze Sendeckim. A potem, a potem ten, potem Emisja T V i poszło to już jak z górki. Ludzie się dowiedzieli bardzo pięknych rzeczy. O takich rzeczach to ten, no może trochę, za, może zbyt ezoterycznie poszedł. Może ten, może naprawdę nie powinien niektórych mówić rzeczy. No ja, ja go na pewno, ben, na pewno będzie tak, że miał swoje wady, no miał kontrowersje, nie, nie musiał wiele rzeczy mówić, robić i tak dalej. Ale pff, nawet ja mu tłumaczyłem, no widzicie, co się czasami wytłumaczysz jednej osobie, ale i tak ona pójdzie swoim. No, był samotnym wilkiem tak naprawdę. No niewiele osób ten, no, niewiele osób jeszcze pamięta jego dziedzictwo, jego wkład tak naprawdę. Gdyby, No gdyby nie on, to na pewno byśmy się nie, do, nie dowiedzieli o Zbigniewie Kękusiu, jego sprawie i o tym wszystkim, że jego chcieli do wariatkowa wsadzić i chcą nadal. Ach. Naprawdę to były początki bardzo piękne, tylko on za bardzo poszedł, za bardzo poszedł, w, za bardzo skręcił w ten ezoteryzm. No, po prostu. No, jeszcze, jeszcze może poza Markiem to jeszcze był chyba jakaś stacja, która istnieje nadal, YouTube'owska na, na U P R, czy, czy już nie pamiętam, bym, czy czas najwyższy bym musiał to zobaczyć, ile już, ile już by miało lat, ale to była pierwsza tak naprawdę stacja Monitor Polski i dzięki, dzięki temu wybiło się naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo znakomitych osób. No, no jesteś pierwszym youtuberem, no. Będziemy zawsze pamiętać. No, czy ogólnie? Jedną z najstarszych stacji YouTube'owych to była Marka tak naprawdę. I nikt jemu, jemu nie odbierze tego. No może jakieś po... O, może jeszcze P T P L, ale, ale Marek był w zupełności pierwszy tak naprawdę. Gdyby, gdyby nie Marek, to ten, to byśmy nie mieli bardzo dużo informacji, byśmy się niewiele dowiedzieli, byśmy na chomiku miał jeszcze swoje. No, no już Marek zmarł, więc robię wszystko, żeby, żeby niektóre jego filmy wróciły. Ten. No niestety, no, poszło, nie poszło po jego myśli, no. No. Z oczami, no. Wiadomo było, że, że on miał rację po części, po części nie, ale to był, to był chłop, który chciał coś zmienić, który prosił wszystkich, no. Może by nie zwariował, może jeszcze by tutaj był, żył z nami, może by coś nakręcał, gdyby się ten, no, był, był osobą, która obaliła tak naprawdę komunę, a nie jakiś tam Wałęsa, czy nie wiem. Znaczy obaliła, no niestety też.
No bo niestety nie mamy, nie mamy jakąś w Polsce dobrego y, antykomunistycznego systemu. Po prostu było parę <coughs> systemów po drugiej wojnie światowej, Żydokomuna, Hamokomuna, potem komuna Jaruzelskiego, a teraz mamy komunę kapitalistyczną. Zagierka jeszcze była. No, na, na szczęście, na szczęście jeszcze, jeszcze może, może jeszcze zobaczymy jego dziedzictwo w innych filmach. Ale proszę Państwa, trzeba po prostu powiedzieć: spoczywaj w pokoju, Marek. I mam nadzieję, że tam w niebie będziesz miał już wieczny spokój, jaki chciałeś tak naprawdę, prosiłeś i tak dalej. Na szczęście cię psychiatrzy nie dorwą. No to do usłyszenia i do zobaczenia.